Cześć kukbuk, zapraszam do Ulmanów. Gościom proponuję z reguły kawę. Kawa jest czymś, co tak naprawdę jest bliskie memu sercu. Mamy też nawet sprzęcik, który uwielbiam, ubóstwiam. Jest tam trochę takiej ceremonii. W rozumieniu oczywiście nieprzesadnym, natomiast lubię zaparzyć dobrą kawę. Kawa, woda. Woda jest zawsze na start. Jak ktoś chce herbatę, czemu nie? Ta lodówka z reguły u mnie jest stosunkowo pusta. Raczej staramy się kupować rzeczy day to day. Nie może zabraknąć serka wiejskiego. To jest podstawa mojej diety. Mleko do kawy, bo funkcjonuje w ten sposób, że niestety, ale bez kropli mleka nie wypiję kawy. Nie wiem dlaczego. Majonezik, słuchajcie, podzielmy Polskę. Majonez kielecki. Nie wiem jak wy. <laughs> To jest coś bardzo, bardzo istotnego. To jest kokosanka najlepsza w Polsce. Mam wrażenie, że jest to najlepsza w Polsce. Odkąd tutaj mieszkam, tej kokosanki nie może zabraknąć. Zapraszam do Byszyc po kokosankę. Kto by jechał w ogóle do Byszyc po cokolwiek, <laughs> ale po kokosankę warto. Moja lodówka na pewno różni się w momencie, kiedy pracuję koncepcyjnie nad różnego typu projektami. Wtedy jest tutaj mnóstwo masła, zapewne będzie tutaj sporo owoców i innych rzeczy, które muszą się tutaj znaleźć, ponieważ buduję menu dla restauracji, buduję menu dla różnych piekarni na całym świecie. Czasami po prostu ta lodówka potrafi być cała pełna różnych, przeróżnych produktów, natomiast na co dzień jest tutaj raczej niewiele. Jeżeli chodzi o śniadania, to jem je bardzo wcześnie, bo bardzo wcześnie wstaję. Inaczej wyglądają nasze śniadania w weekend, jest to celebracja, spędzamy czas razem z moją żoną. Jeżeli jest możliwość, to też kogoś zapraszamy. No i są naleśniczki. To jest po prostu, słuchajcie, must have. Muszą być naleśniczki dla żony. <laughs> Ale w tygodniu staram się, żebyśmy mieli coś upieczonego, więc jest to albo jakiś brioszyk, albo drożdżówka. Moja żona robi fantastyczne drożdżówki z serem. Natomiast dla mnie personalnie idealnym śniadaniem jest kawa. <laughs> Praca w restauracjach wymusiła na mnie restrykcyjne podejście do tego, jak muszę pracować w kuchni i ma to zawsze przełożenie na to, jak też wygląda ta kuchnia, ponieważ raczej staram się utrzymywać tam czystość i porządek, mimo tego, że czasem zdarzy mi się nieco nabrudzić, dużo gotuję, a wtedy robi się bałagan. Jeżeli nie mam nikogo do pomocy, no to wtedy jest klops, ale tak to raczej jest tutaj czyściutko. W domu też gotuję inaczej, bo gotuję nieco bardziej domowo. Szybko, prosto, bez jakichś, słuchajcie, wiecie, udziwnień. Natomiast zdarza się też tak, że w szczególności kiedy są u nas jacyś goście, to staram się zrobić coś ciekawszego, więc tak to u mnie wygląda.
Nie wyobrażam sobie życia bez piekarnika. Często go używam, bo bardzo często piekę i bardzo dużo piekę. Chyba takim wypiekiem, który najczęściej też tutaj robię, to są brioszki, drożdżówki. Chyba że pracuję nad jakimiś projektami, no to wtedy zdarzają się nieco bardziej złożone wypieki. Zajęło nam to ładnych parę dni, żeby dobrać odpowiedni sprzęt i wydaje mi się, że wyszło nam to całkiem dobrze. Niewątpliwym jest, że design zarówno chociażby mikrofali, jak i piekarnika, płyty, okapu i tak dalej, i tak dalej, jest bardzo istotny, natomiast z racji mojej profesji te wymagania w tym wszystkim są bardzo wysokie, więc ta funkcjonalność tutaj dla mnie przynajmniej grała kluczową rolę, dla mojej małżonki nieco bardziej design. Jedno i drugie wspólny mianownik znalazło w postaci Electroluxa. Jeżeli chodzi chociażby o ten piekarnik, to to, co tutaj dla mnie było bardzo ważne, to przede wszystkim łatwa obsługa tego całego sprzętu. Tutaj jest super, jest wszystko klarowne i wszystko jest bardzo intuicyjne, czyli na przykład 30 stopni do wyrastania, 200 stopni do grillowania, czy cokolwiek innego, bo tych programów jest tam sporo. No i kolejna rzecz, wydaje mi się, że coraz więcej piekarników taką posiada. To fakt, że to wyjeżdża, ja wkładam sobie tutaj cokolwiek, co chciałbym upiec, wjeżdża to z powrotem i zamykam. I ten piekarnik konkretny ma domykanie, czyli nie muszę się tam siłować z tym piekarnikiem, to świetnie działa, także za to ogromny plus. Bardzo fajny piekarnik. Mam bardzo dużo bibelotów do wypieków. Tartaletki z Gobela. One wypiekły, śmiało mogę powiedzieć, tak z 5000 tart. Myślę, że to nie będzie przerysowane, bo wypiekały w formacie, w lile formacie, na wszystkich pop-upach. To jest mój przyjaciel. Kolejne tarty. Tych tart jest dosyć sporo. W tym raczej odpiekam więcej jedzenia, aniżeli jakichś takich czysto słodkości. Te blachy super użyteczne, dużo warzyw i tym podobnych rzeczy. Problem jest później z domyciem tego. To akurat nie jest mój problem. Także <laughs> z takich różnych foremek mam jeszcze ich dosyć sporo. Jest tego mnóstwo w garażu. Każdy dom posiada tą niechlubną szafkę. To jest szafka niemocy. Człowiek jak nie może, to wtedy sięga do tych szafek. To są rzeczy, które raczej są dedykowane dla mojej małżonki. Moja małżonka je mnóstwo żelków, po prostu pochłania, to ja również z nią. Natomiast to jest coś, co jest moim guilty pleasure. I nie wiem, czy to znacie, ale to są groszki wasabi, co nie? Ciężko jest po prostu zjeść jednego i zamknąć to pudełko. Ja już w tym momencie zacząłem <laughs> podjadać i myślę, że może być tylko gorzej. Jeżeli chodzi o kuchenne akcesoria, jednym z takich moich ulubionych jest slicer, microplane, jest też mnóstwo noży. Każdy jeden nóż praktycznie pochodzi z innego miejsca. Ten przyjechał z Japonii, akurat od mojego znajomego, więc jestem z niego niesamowicie dumny. Jeżeli chodzi o tą szafkę, to jest tutaj mnóstwo pierdół.
<laughs> Ja w ogóle nadal się urządzam, pamiętajcie o tym. Takich jednych ciekawych rzeczy to jest nóż, który sam zaprojektowałem. Tworzyłem projekt w Dubaju, w Alike. Poprosili mnie o zaprojektowanie jakiegoś noża, więc tworzyliśmy razem z tatą te właśnie noże, które pojechały do Aliki. Chyba 50 takich noży zrobiliśmy razem z tatą. Przy wyborze tego konkretnego sprzętu, jakim jest płyta indukcyjna, kierowałem się kilkoma rzeczami. Przede wszystkim rozmiarem. Rozmiar ma znaczenie. I w przypadku <laughs> tej oto płyty ma ogromne znaczenie, bo bardzo dużo gotuję, za niedługo są święta, a ja na święta zamierzam ugotować bardzo, bardzo dużą kolację na 30 osób, więc tamto miejsce łącznie z salonem, z jadalnią i pewnie połową naszej sypialni stanie się jednym wielkim stołem dla ponad 30 osób. Więc ja muszę tutaj być gotowy na to. Druga sprawa, ta płyta ma możliwość łączenia dwóch palników razem, ale to jeszcze nic, bo ta płyta jest zintegrowana razem z tym okapem. Electroluxa oczywiście. Nie wiedziałem o tym, nie miałem o tym zielonego pojęcia. Tym oto paluszkiem włączam, o właśnie w ten sposób, wyciąg, który jest super, super mocny. Mamy dużą, otwartą przestrzeń w domu, mamy tutaj zaledwie dwoje drzwi i wszystko po prostu tutaj by się niosło, jeżeli ten okap by nie wydalał. Kupiłem najmocniejszy i rzeczywiście jest najmocniejszy. Mamy mnóstwo pustych slotów nadal, to w sumie wynika właśnie z tego, że dopiero co tutaj się przeprowadziliśmy. Jednym z pudeł jest pudło właśnie z takimi pierdołami. Każdy jeden przedmiot ma jakąś swoją zaletę. To była cukiernica, natomiast ja korzystam z tych rzeczy w momencie, kiedy robię jakieś takie ciekawe, słodkie stoły. To się fajnie sprawdza. W sumie większość z tych rzeczy jest vintage, nie? Więc uwielbiam chodzić po takich thrift shopach. O, na przykład to w ogóle co prawda nie jest związane z gotowaniem, ale są piękne dwa świeczniki, które dostałem po prostu za bezcen. Mogą służyć w sumie jako ciężarek do pilatesu. Razem z żoną staramy się jadać razem, aczkolwiek nie zawsze jest taka możliwość. Oczywiście jeszcze do tego jest Stefek. Stefek to nasz pies. Nasz pies jada razem z nami. <laughs> Śniadanie, jeżeli się uda, lunch raczej niekoniecznie razem, a kolacja to już jest tak na stówę, jemy razem. Moja zastawa raczej jest taką, którą staram się zwozić. Także ostatnio w zeszłym tygodniu przywiozłem coś znowu z Kopenhagi. To jest coś, co na tą jesienną słotę, w sumie zimową, wnosi dużo słońca. I ten piękny set po prostu jest z nami chyba od 2-3 lat. Znalazłem to na wystawce w Kopenhadze. Na tym moim Instagramie są różne talerze i tutaj tak na dobrą sprawę ich nie ma. Podążam za trendami, więc coś, co też czasami uda mi się upolować w Ikei, to co prawda jest jakiś grillowy talerz, ale moim zdaniem jest to fantastyczny talerz na pastę. Jeżeli miałbym nakreślić jakkolwiek ten styl, to jest on żaden. <laughs> Jest tutaj po prostu wszystko. Raczej są to rzeczy vintage, są to rzeczy, które gdzieś są znalezione, no i wtedy staje się częścią tej kuchni.
Ulubiona pora w kuchni, no żadna inna aniżeli ta, w której w tamtym miejscu jest grupa moich najbliższych znajomych, a ja dla nich gotuję. W mojej imaginacji tutaj jest fantastyczny, ogromny dębowy stół, który zresztą gdzieś już się tam struga. I tutaj właśnie się dzieje ta magia. Ja jestem tam, spozieram na tych moich zadowolonych gości, którzy dostają mnóstwo pysznego jedzenia, mnóstwo dobrych, smacznych wypieków. Ta gościnność u nas chyba jest po prostu w naturze, a ja mam wrażenie, że mam jej aż nadto, więc już nie mogę się doczekać, jak tutaj zamiast tych pudeł, tego wszystkiego będę mógł gotować dla tych moich serdecznych gości. Dzięki kukbuk za odwiedziny, fajnie, że wpadliście. Do zobaczenia na moim Instagramie, jak i również gdzieś pewnie na pop-upach najbliższych. Cześć!